Cześć jogini, tu Magda. Witam Was na moim kanale i zapraszam do dzisiejszej praktyki. Przygotowałam dla Was Gentle Morning Stretch. Kilkanaście minut na taki poranny, delikatny, mięciutki rozruch na macie. Taki, który nie przemęczy Was, ale sprawi, że poczujecie miękkość i taką przestrzeń w ciele. Zatem wskakujcie w wygodny strój albo pozostańcie w swoich piżamach, <laughs> rozwijajcie maty i widzimy się za moment. Jeśli jesteś nowa lub nowy w tej przestrzeni, to zapraszam Cię do tego, by subskrybować mój kanał. Dla mnie to znak, że to, co robię, ma znaczenie, a dla Ciebie to informacja o każdej nowo pojawiającej się praktyce na kanale.
Partnerem odcinka jest HealthLabs Care, marka, która specjalizuje się w produkcji wysokiej jakości suplementów diety oraz kosmetyków wspierających zdrowy styl życia. HealthLabs Care koncentruje się na dostarczaniu naturalnych i skutecznych rozwiązań, wspierając zdrowie fizyczne i psychiczne. W swojej ofercie posiada produkty wspomagające między innymi układ odpornościowy, skórę, włosy oraz równowagę hormonalną. Od lat używam produktów HealthLabs Care i bardzo je cenię za ich skuteczność i jakość. Regularnie sięgam po suplementy, ponieważ wspierają moje zdrowie i samopoczucie, co jest dla mnie niezwykle ważne zarówno w codziennym życiu, jak i podczas mojej praktyki jogi. W opisie tego filmu znajdziecie specjalną zniżkę.
Zaczynamy w siadzie na piętach. Odłóż kolana na matę, rozstaw je dość szeroko. Złącz duże palce stóp i powoli pokieruj pośladki na pięty. Delikatnie znajdując sobie miejsce na macie. Poruszaj ciałem. Możesz się pochylić. Zacznij poruszać kręgosłupem. I wyobraź sobie, że właśnie teraz te pierwsze ruchy o poranku mają za zadanie Cię obudzić. Bardzo delikatnie, bez pośpiechu. Super. Powolutku zacznij schodzić do skłonu w pozycji dziecka. Daj sobie na to tyle czasu, ile potrzebujesz, wciąż kołysząc delikatnie ciałem, aż Twoje czoło wyląduje na macie. Niech Twoje ręce będą ciężkie. Wyciągnij je do przodu. Poczuj ten ruch w łopatkach, w swoich barkach, w ramionach.
Następnie z wdechem podnieś głowę, przejdź rękoma do swojej prawej strony, lewą dłoń odłóż na prawą. Z wydechem pozwól ciału się osadzić. Możesz wyobrazić sobie, że kierujesz teraz oddech do lewego płuca, do lewej strony żeber. Na wdechu podnieś ciało, przejdź przez centrum na drugą stronę, czyli przejdź rękoma do lewego boku i prawą dłoń połóż na lewej dłoni. Znów opuść głowę. Tym razem powietrze w oddechu kieruj do prawego płuca, do prawej strony żeber. Podnieś czoło, wróć do centrum, oderwij wnętrza dłoni od maty, oderwij łokcie od maty i w takim delikatnym zawieszeniu pokołysz swoim ciałem, kierując uwagę na kręgosłup od jego podstawy aż po ostatnie kręgi szyjne. Powoli zacznij unosić ciało, przenieś się do klęku podpartego, wciąż pozostając w takim ciągłym ruchu kołysania ciałem. Zacznij rysować koła całym swoim tułowiem. Wyobraź sobie, że chcesz poruszyć kręgosłupem we wszystkich kierunkach. Na boki, do przodu, do tyłu, w wygięciu, w zaokrągleniu, w bocznym wydłużeniu. I zmień teraz kierunek, w którym poruszasz swoim ciałem. Tu nie musi być struktury, nie musisz podążać jakimś specjalnym szykiem, po prostu spraw, by twoje ciało było w ciągłym poruszeniu.
Powoli wróć do centrum i zacznij opuszczać ciało do wygięcia kręgosłupa i do jego zaokrąglenia. Ale pomyśl sobie, że chcesz poruszać się niczym fala. Wygięcie pleców, następnie zaokrąglenie i przejście ciała do przodu. Wygnij plecy, wyślij pośladki do tyłu i zacznij zaokrąglać plecy, przesuwając ciało do przodu. I teraz odwróć ten ruch, zaokrąglij plecy, wyślij ciało do tyłu i do przodu z wygięciem. Wypchnij się, by znaleźć przestrzeń między łopatkami, z zaokrąglonymi plecami wyślij pośladki do tyłu i kontynuuj. Przyjemne, delikatne rozbudzenie ciała. Ostatni raz. I wróć do centrum. Poszukaj tutaj pozycji neutralnej. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Wypnij się dłońmi tak, żeby między łopatkami było trochę miejsca. Postaraj się wydłużyć plecy. Poruszaj głową, zbliżając brodę do mostka. Wróć głową do pozycji neutralnej, zaczynając odchylać ją, ale tylko do momentu, w którym czujesz się komfortowo. I znów broda do mostka i kierunek do odchylenia głowy. Powtórz kilka razy w swoim tempie. Nigdzie się nie spiesz, pamiętaj, że nie spieszymy się tutaj. Wróć do centrum i teraz niech głowa zatoczy pełne koła, właśnie w tym klęku podpartym. I zmień kierunek.
Super, wróć do centrum. Unieś lewą nogę, uginając kolano i zacznij powoli w takim minimalnym otwarciu poruszać swoim lewym kolanem, rysując nim koła. Zaczynając od najmniejszego, stopniowo powiększając ten ruch, aż dojdziesz do tego miejsca, w którym narysujesz takie największe koło swoją lewą nogą. Nie musisz tutaj szybko tego wykonywać, ale to nie musi być też slow motion. Super. Zmień kierunek i od największego koła przejdź z powrotem do najmniejszego. Stopniowo zmniejszając zakres tego ruchu. Ok. Wyślij lewą nogę do tyłu, wyprostuj ją. Prawą nogę ułóż pod kątem, wysyłając prawą stopę kawałek za matę. I teraz uziemiając lewą piętę, opuść ją na matę. Lewa ręka służy Ci za, prawa ręka służy Ci za podparcie. Lewa ręka w górę, otwórz klatkę piersiową. Znajdź tutaj długość swojego ciała, dociskaj lewą stopę do maty. Wdech, wypełnij ciało powietrzem, praną. I teraz dodaj wypuszczenie lewej ręki do przodu po piękne, soczyste otwarcie lewego boku ciała. Możesz dodać ruchy pulsacyjne w lewej ręce, unosząc ją i opuszczając dość dynamicznie. Możesz też się skupić na trzymaniu tej pozycji. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do klęku podpartego i zmień stronę. Unieś prawą nogę, prawe kolano ugięte i małymi kółeczkami zacznij poruszać dla naoliwienia Twojego prawego biodra. Zacznij zwiększać ten ruch, aż dojdziesz do miejsca swojego największego koła w prawym biodrze. Następnie zmień kierunek. I do malutkiego koła dotrzyj. Powoli, powoli, odkładając swoją prawą nogę do tyłu maty. Lewą nogę wyślij pod kątem poza bok maty. Podeprzyj się na lewej ręce, otwierając teraz klatkę piersiową. Prawa stopa w miarę możliwości uziemiona, prawa ręka w górze.
Weź wdech, poczuj lekkość ciała, postaraj się używać swojej lewej ręki, nie wisieć na niej. I wyślij prawą rękę do przodu maty. Możesz dodać ruchy pulsacyjne, możesz po prostu zatrzymać się tutaj i trwać w pozycji. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Znajdź drogę do klęku podpartego. Wróć kolanem do, do centrum i usiądź albo na piętach, albo w zwykłym siadzie skrzyżnym, tak jak czujesz, że jest Ci wygodnie. Zacznij rolować swoje barki, znajdując dla nich albo ten sam ruch, albo naprzemiennie, jak czujesz. Po chwili odwróć ten ruch. Weź wdech, wyciągnij obie ręce do boków, ręce ugięte w łokciach, kaktusowe ręce. Pomyśl o tym, że chcesz się zakotwiczyć teraz. Twoje nogi, twoje biodra i kość ogonowa, podstawa kręgosłupa są zakorzenione, są Twoją podstawą. I teraz dynamicznie będziemy przechodzić do skrętu do prawej strony, środek, lewa. Prawa, środek, lewa. Znajdź swój rytm. Jeżeli coś strzyknie w kręgosłupie, poobserwuj. Są duże szanse na to, że o poranku może strzelać. Mi właśnie <laughs> przeskoczyło. By the way, u mnie też jest siódma rano, więc na świeżo robię z Wami tę praktykę, robię z Tobą tę praktykę. Super, zatrzymaj się, jak już wykonasz porówno powtórzeń na każdą ze stron. Super, wyciągnij ręce nad głowę. I z wydechem opuść prawą rękę na matę, lewą rękę do prawego boku. Dodaj ruchy pulsacyjne. Mam nadzieję, że czujesz się dobrze teraz w swoim ciele, że ten ruch przynosi przestrzeń i takie przyjemne rozmiękczenie, rozciągnięcie. Taki jest cel tej praktyki. I wróć do centrum, lewa ręka na matę, prawa w górę. Dodaj ruchy pulsacyjne. Zadbanie o rozbudzenie kręgosłupa, o otwarcie boków ciała będzie gwarantem albo zniwelowania bólu pleców, albo przynajmniej zmniejszenia napięcia w plecach. Ok, wróć do centrum, weź wdech Przyciągnij dłonie do klatki piersiowej. Podziękuj sobie za to, że to robisz. Jeszcze na moment wracamy do praktyki. Pies z głową w dół. Opuść dłonie na matę i znajdź drogę do swojego psa z głową w dół. Pouginaj kolana naprzemiennie. Zacznij poruszać biodrami do boków. Znajdź tutaj swoje ruchy, takie, które najbardziej będą Ci służyć. Takie, w których najbardziej się odnajdziesz, w których poczujesz swoje ciało. I teraz dłońmi przejdź w stronę stóp. Złap łokcie, uginaj kolana i poczuj ciężkość swojego tułowia, pozwalając, by górna część twojego ciała dyndała. <laughs> Śmieszne słowo. Daj się ciału pokołysać. Opuść ręce na matę. Rozstaw nogi szeroko, przejdź do przysiadu jogicznego Malasana.
Złącz dłonie przy klatce piersiowej, znów kołysząc ciałem na boki. Wyciągnij lewą rękę do boku, prawą rękę unieś. Skręć delikatnie ciało. Wróć do centrum, by zmienić stronę. I znajdź drogę do psa z głową w dół.
Weź tutaj spokojny, długi wdech nosem. Jeśli możesz, zatrzymaj powietrze na kilka sekund i wypuść je jak najwolniej. Opuść kolana na matę. Siądź z powrotem na piętach.
Połóż dłonie na udach. Rozluźnij swoje barki, rozluźnij mięśnie twarzy. Zauważ, czy przypadkiem nie zaciskasz teraz szczęki.
Podziękuj sobie za ten czas na macie, za poranek rozpoczęty tym, by połączyć się ze swoim ciałem. I zacznij dobrze dzień. Ja Ci życzę cudownego dnia. Dziękuję za Twoją obecność na macie. Do zobaczenia na kolejnych sesjach. Namaste.